Dużą przyjemnością gratuluję poziomu kryształowego festiwalu, bo piętnasta rocznica za nami. Może oprócz jednego tytułu w przeglądzie głównym poziom był bardzo wyrównany.
No, nawet jeśli nie był wyrównany, bo według mnie nie był wyrównany, to był bardzo różnorodny i dobry po prostu. I to i tutaj trudno mi tak oceniać, co lepsze, co gorsze. Ja wiem, że w fachu dziennikarskim i w krytyce artystycznej to się zawsze jednak ocenia. Mnie nie bardzo nawet wypada jako dyrektorowi festiwalu, ale wydaje mi się, że tak jak zapowiadałem, nasza oferta była w tym roku wysmakowana. Tak powiedziałem i tak z tym się chyba wszyscy zgodzą. Jedne przedstawienia się bardziej podobały, inne mniej, ale, ale ogólny poziom jest, był dobry i bardzo dobry, tak bym powiedział.
Rzekłbym, parafrazując słowa bohatera, źle się dzieje w polskim Szekspirze. Tegoroczna polska reprezentacja, mam na myśli przede wszystkim wyróżnioną po raz kolejny przez Państwa wyróżnioną, a nie nagrodzoną, prawda? Nagrodą Yoricka oraz propozycję z O F U, czyli przede wszystkim projekt międzynarodowy Burza, który przegrał z waszym projektem, to w ogóle jest nie do pojęcia. I w propozycję Hamleta z Bytomia, no to dawno nie było takiej słabej polskiej reprezentacji.
Cóż, no tutaj winy nie mogę na siebie brać. Wydaje mi się, że jest pewien kryzys, czy może przesyt w Teatrze Polskim wynikający. Jacek Sieradzki, dokładnie tego nie zacytuję, ale parę lat temu powiedział, że nieszczęściem jest, że do Teatru Polskiego wtargnęła zgraja idiotów. I chyba tutaj nie ma, tutaj, to znaczy <laughs> to oczywiście jest takie uproszczenie i to tak nie jest, ale, <laughs> ale to chyba nie na tym polega.
Nazwiska, adresy.
Wydaje mi się, że mm, ideologia wkroczyła i to niezbyt rozsądna ideologia. Jeśli kryterium estetycznym staje się brak koherencji, to tutaj natychmiast mamy mnóstwo talentów i mnóstwo ludzi, którzy mogą się popisać, że i ta, i niczego nie rozumieją i tworzą dzieła, które nikt, których nikt nie rozumie. No, brak koherencji nie może być kryterium estetycznym, chyba że w zamian za unieważnienie czy podważenie wartości tekstu literackiego mamy coś innego podane. Ale tutaj właśnie brakuje tego czegoś innego. Nie wystarczy y, pokazać, że język nie jest właściwym narzędziem do opisu rzeczywistości. Nie wystarczy pokazać, że język to też konwencja. Nie wystarczy pokazać, że język jest linearny, a więc przez to nieprawdziwy. Jeżeli stwierdzamy coś takiego poprzez negowanie tradycji literackiej w teatrze, to w zamian musimy zaproponować inną propozycję, która będzie Znaczeniowo bardziej nośna. Te znaczenia mają być głębsze i prawdziwsze niż język. Jeśli podważamy język, to musimy coś w zamian dać, a tego właśnie brakuje. I tu jest chyba pies pogrzebany, że, że nie wystarczy sama negacja tradycji, nie wystarczy naśladowanie jeden drugiego, czy cytowanie i tak dalej. Poza tym z cytowaniem to się robi mania wśród naszych reżyserów z młodego pokolenia, którzy, którzy tworzą teatr środowiskowy. Przecież wykształcony odbiorca teatru w Polsce nie jeździ po kraju i nie ogląda wszystkiego. Nie wie, jakie to rzeczy pokazała reżyserka X czy Y i cytatów z jej dzieła w dziele kogoś innego nie odczytuje, więc nie rozumie dialogu, nie wie, o co chodzi, nie wie, po co to. A skoro nie wie, po co to, nie znajduje uzasadnienia dla, dla tego, co się tradycyjnie nazywa formą i przez to upada, upadają walory estetyczne i, i przeciętnie dobrze nawet wykształcony widz odrzuca to. Po prostu nie, rzeczywiście nie rozumie, ale nie rozumie dlatego, że to jest zakodowane w tych środowiskowych kodach, które mają wartość dla kilkunastu, no może kilkudziesięciu osób w Polsce, a poza nimi to, to są bez znaczenia.
No, tak kilkadziesiąt osób w Polsce chce stworzyć ustawowo jakąś definicję teatru artystycznego i specjalnie go finansować, ale to temat jakby na zupełnie inne spotkanie. Mi zabrakło na przykład większego, w cudzysłowie, opakowania niewątpliwego wydarzenia artystycznego, jakim był spektakl Miranda Oskarasa Korszunowasa. No, nie wiem, żeby chociaż był program teatralny, żeby to wszystko, co, co widzieliśmy, no, uzyskało godną oprawę.
Podejrzewam, że takiego solidnego programu do tego przedstawienia nie ma, ponieważ ono tydzień wcześniej by, by, była prapremiera w, w, na Węgrzech i stamtąd prosto przyjechał tutaj.
Premiera będzie...
Tam na premierę, prapremierę prawie nie zdążyli, to znaczy tam był, bardzo napięte były te terminy. Udało się, przyjechali do nas i teraz dopiero na Litwie będą pokazywać i myślę, myślę, że tam dopiero materiały przygotują. Dlatego <clears throat> myśmy to znali tylko z opisów, z jakichś takich przekazów i, i, i przyznam, że to było tak trochę, nasza inwestycja trochę w ciemno była, ale z naszej inspiracji to wyszło i, i chcemy to, tę współpracę kontynuować.
Ale z waszej inspiracji, z tego...
Na przykład w przyszłym roku, to już mogę zdradzić, będziemy gościć Purcaretę nowe, z nowym dziełem, wybitny rumuński reżyser. Jesienią zaczyna próby i tam występujemy w roli koproducenta razem z paroma innymi członkami sieci festiwali szekspirowskich.
Tam się udało, tak?
To już się udało i W kwietniu będzie prapremiera w, w Krajowej w Rumunii, a latem Purcarete tu przyjedzie. Także to też wybitny reżyser i, i, i wybitny scenograf będzie z nim współpracował, ten, który otwierał festiwal tegoroczny. Także to, to są twórcy uznani, nagradzani i bardzo nas cieszy taka, taka czołówka. No i rzeczywiście, jeśli czołówkę zapraszamy, to wtedy niektóre um, produkcje krajowe wypadają dość blado w porównaniu, prawda? No bo oj, na ten temat to, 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 to nie chcę się już dłużej rozwodzić, ale pana Rychcika nagrodziliśmy no, za odwagę taką artystyczną za, i, i raczej za szukanie tego języka teatralnego czy, czy indywidualnego, którym zechce może w przyszłości mówić, niż za to, że już taki język wykreował.
Ale w zeszłym roku był dużo ciekawszy gdzieś w podobnej poetyce spektakl Wieczór Trzech Króli z Opola, prawda?
Był, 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 był. Też, też yy, przecież wyróżniony przez nas. Yy, Multimedialny i taki i ciekawie zrobiony. Myślę, że no tutaj nie chcę porównywać, który ciekawszy, ale to w tym roku wyjątkowo mało było premier szekspirowskich, więc, um, więc mieliśmy i nie wszystkie teatry się zgłaszają. Na przykład Teatr Narodowy nie zgłasza się, bo uważa, że nie wypada mu w konkursach startować. Um, Także to nie jest takie, um, takie proste. Również w skali europejskiej, bo robimy Międzynarodowy Festiwal Szekspirowski, ale to nie jest tak, że w całej Europie jest wysyp wspaniałych przedstawień takich jak Korszunowa czy, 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 czy Percevala. Chociaż akurat Percevala jest, tylko tak jak wspominałem na konferencji prasowej, nie udało nam się go ściągnąć w tym roku, może w przyszłym roku, nie wiem, może po remoncie Teatr Muzyczny będzie miał silniejszy strop i może się uda tę scenografię zawiesić. Jest to wybitne przedstawienie Hamleta w, w Teatru Thalia w Hamburgu. A, a Korszuno, nie Korszu, przepraszam, a Perceval, Percevala gościliśmy kilka lat temu, w Gdyni graliśmy w Teatrze Muzycznym z Otellem. To, to może bywalcy festiwalowi pamiętają scenografię, były dwa, dwa fortepiany, jeden na drugim. Pośrodku i pianista grający niezwykle ekspresyjnie, zresztą tenże pianista w, w najnowszym Hamlecie też występuje.
I dwa ostatnie pytanie. Pierwsze o lokację, drugie o pieniądze. W poprzednich latach było więcej miejsc, więcej miast, w których rozgrywały się prezentacje Szekspirowskiego. W tym roku zabrakło też Dolnego Miasta. Lokacja przedsięwzięć Festiwalu Szekspirowskiego właśnie w tym miejscu, bardzo trudnym, była taka no wręcz wzruszająca. Dlaczego w tym roku tak mało miejsc?
No, Teatr muzyczny w remoncie, opera w remoncie. To już <laughs> odpowiada na pana pytanie. Dwa ważne dla nas miejsca odpadają i, i dwie największe widownie nam wypadły. Dolne Miasto, mamy niewielki program edukacyjny na Dolnym Mieście, to co roku mamy, ale przedstawienie zrobiliśmy na wiosnę z, z Teatrem Modrzejewskiej z Legnicy. Latem nic nie, nie szykowaliśmy. Prawdę mówiąc, nie było takiej, takiego zapotrzebowania, bo to nie, to jest z reguły tak, że, że reżyserzy albo przysyłają kierowników technicznych, albo sami przyjeżdżają i wybierają miejsca. To nie jest, albo proszą, żebyśmy plany wysłali i wtedy wybierają. Dlatego teatr kameralny to nie jest tak, że myśmy narzucili um, e, pieśni kozła, tylko to reżyser wybrał to, tę przestrzeń. My byśmy woleli jakąś większą, no bo tutaj widzowie się nie mieszczą. Dwa, gramy dwa razy, a, a pewnie dwa razy tyle widzów moglibyśmy mieć. Także to nie zawsze od nas zależy, a w tym roku pechowo nie dostaliśmy, zabrakło kilku punktów, żebyśmy w, no, wspaniały program kilkuletni europejski wygrali. Będziemy znowu startować i trzymajmy kciuki, żeby to wyszło i wtedy ta skala będzie też inna, również działań tych około festiwalowych czy, czy takich mm, edukacyjnych. Ale myślę, że przy skromniejszych środkach to, to wyszło dobrze.
I ostatnie pytanie. Słyszeliśmy siedemset tysięcy, osiemset tysięcy. Ile naprawdę wynosił budżet festiwalu i czy wszyscy sponsorzy spisali się podobnie jak w latach poprzednich?
Tak, mamy nawet zwyżkę, jeśli idzie o sponsorów, to znaczy mamy różne kategorie sponsorów i kilku z nich o oczko wyżej weszło ze sponsorowaniem. W sumie budżet, z tego co wiem, to, to jest w granicach, bo to nie jest tak, że
No kto ma wiedzieć, panie dyrektorze?
to jest w granicach ośmiuset tysięcy. Teraz zależy jak liczyć. Jeżeli ja nie liczę tutaj pensji naszych pracowników na przykład, tak? Kosztów stałych nie liczę, biura i tak dalej.
A w sumie prawie przez cały rok nad tym pracują.
To, to, tak, tak. A tu jest to, co, co my płacimy zespołom za, za, za przyjazd i co płacimy za obsługę techniczną, za całą organizację w ciągu tego tygodnia czy, czy dziesięciu dni.
Zewnętrznie.
To są te koszty, a, a na pewno trzeba dodać te koszty stałe, całoroczne, biura, no, no, rozmaite. Także a, no osiemset tysięcy to jest, to jest ta kwota.
A my słyszeliśmy, że Gdynia mniej dała w tym roku.
To, to wydaje mi się, mniej dała i zapowiedziała, że w przyszłym roku w ogóle nie da.
A jakie są powody?
Nie wiem, to chyba trzeba prezydenta Szczurka zapytać, bo myślę, że to dlatego, że, że, że odczuwają, że to jest bardziej gdańska impreza niż gdyńska. No i, no i to są, wszyscy znamy te miejscowe tarcia i tu padamy of, of, ofiarą, chociaż nasza oferta w Gdyni w tym roku może skromniejsza, ale w ubiegłym roku i w poprzednich latach była niezwykle bogata. Niezwykle. I, i warto, wymierna wartość tego, jeżeli w zeszłym roku dla Gdyni, ale również w sensie finansowym.
Także dla Gdynian.
Nasz wkład festiwalowy w Gdynię wahał się między dwieście pięćdziesiąt a czterysta tysięcy złotych. I to Gdynia dostawała. Niewielką z tego część zwracając w formie wsparcia finansowego. No i no my oczywiście to nie będzie tak, że, że, że cios za cios, <laughs> że sobie Gdynię odpuścimy.
Pasujecie, tak.
Nie, Gdynię bardzo lubimy i, i to jest sprawa też widowni, bo gdyńska widownia niechętnie do Gdańska jeździ. I odwrotnie, gdańszczanie niechętnie do Gdyni jeżdżą. No i to, to jest sprawa odległości, no nie wiem, nie wiem czego. To gdyby te pociągi szybsze były, czystsze i, i bezpieczniejsze, może to wszystko byłoby inaczej. Ale Gdynia, w Gdyni będziemy nadal grać.
No cóż, na koniec zrobiło się mrocznie, <laughs> jak u Szekspira.
<laughs> Nie, nie mrocznie. Ja, wie pan, ja nigdy nie myślałem w, w kategoriach rocznych czy, czy dwuletnich, tylko w, w dłuższej perspektywie czasowej i to zupełnie inaczej za pięć lat może zupełnie inaczej wygląda.
Długodystans. No inaczej nie zbudowałby pan Teatru Szekspirowskiego. Dziękujemy.
Dziękuję również.